I całe Galapagos ze mną! Pem, pa, pa, ra, pa, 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 ra, pa, pa, ra, pa, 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 pom.
I don't know anybody else.
Jesteśmy w południowo-zachodniej części wyspy Santa Cruz, czyli się przenieśliśmy na kolejną wyspę. Spacer w jedną stronę 2,4 km, czyli łącznie 4,8 plus dojście tutaj po 1,2, czyli 2,4 kolejne, czyli 6-7 km sobie przejdę. Wow. To się nazywa Tortuga Bay, ale żółwi tutaj raczej nie widać i raczej nie będzie widać, tak mi opowiadał mój pan z hostelu. Zapisywałem się przy wejściu tutaj, bo we wszystkich miejscach trzeba się zapisać, nie trzeba płacić biletu. Po prostu się zapisać, o której wchodzisz i o której wychodzisz. I co chciałem powiedzieć, to to, że większość ludzi, w sumie oprócz mnie dzisiaj, wszyscy są z jakichś agencji turystycznych oraz z firm, które promami operują. No także sami turyści tutaj. Jest mi trochę smutno z jednego powodu, bo na wyspach, z racji tego, że ceny są drogie, zawsze przydają się jacyś ludzie, z którymi podróżujesz, wiesz, żeby podzielić koszta. Chciałem pojechać taksówką stąd do tunelu po lawie. Kosztuje transport w jedną stronę $30, 35 dokładnie. W dwie strony 70. Dlatego niestety nie zrobię tego, no bo 300 zł za to, żeby przejechać 15 km. Deszcz, ja pierdolę, jak zaczęło padać. W ogóle to, co się stało, jak szedłem tutaj, że nagle kamerę schowałem, bo deszcz zaczął padać. Nagrywam, nagrywam i nagle zleciało milion litrów deszczu. 5 minut popadało, ale potem już nie wyjmowałem kamery. Cała droga, całe przejście. O kurwa, co to jest? Nie wiem, czy ja mogę... Ja pierdolę.
Nie wiem, czy w ogóle udało się to uchwycić na kamerę, na pewno trochę tak. Cała plaża mi dopingowała, stali tutaj z tej strony, <laughs> filmy kręcili. No może zostanę jakąś gwiazdą internetu nową. Najgorzej, że nie pomyślałem i nie zdjąłem butów. Nie wiem, dlaczego jestem taki głupi. Mam teraz całe buty w piachu i w wodzie. Chujowo. Bo mam jedne buty. Zakaz pływania. Tak, a ryby to mogą. I tutaj wstaw głos feministki. Chuj, za dużo emocji dla mnie jak na jeden dzień. Wracam. Kupię sobie dzisiaj kurczaka z frytkami w nagrodę. Tak se postanowiłem. Dzisiaj nie oszczędzam. To może rybę zjem. Piękna plaża, nie? Ale zimno jest. Ja muszę wrócić się przebrać, bo po prostu tamto wszystko jest mokre. Buty mokre. Mam nadzieję, że da radę na piechotę stąd dojść. Chociaż trochę. Bo w mokrych butach z piachem wiecie, co się stanie. Rany się porobią. Nie mam... No nie mam co zrobić. Nie wiem, czemu ja nie pomyślałem, że zdjąć te buty, jak za nią wbiegałem. Jesteśmy na Santa Cruz nadal. Idę dzisiaj na rower. Wyjechałem już poza miasto. Jakieś 5 minut trzeba było jechać. A jestem już zmęczony. Co chciałem powiedzieć? Wypożyczenie roweru $8 na 8 godzin, czyli po dolarku na godzinę. Za dojazd samochodem w jedną stronę $30 trzeba zapłacić. Także zaoszczędzę dzisiaj $50, 200 zł. I zobaczymy dzisiaj tunele. Tunele, w których się niby snurkuje i tunele, które są suche. A tam, gdzie się snurkuje, podobno woda jest bardzo czysta. Kupiłem sobie rogale. A tam bogaci Amerykanie pojechali samochodem. Został kilometr do pierwszych tuneli, bo tam potem są jeszcze dalej, za 10 kilometrów. No dopiero godzinę jadę, także nie jest źle, jestem już na pustkowiu totalnym. Jeszcze żadnego rowerzysty dzisiaj nie minąłem, no oprócz miasta oczywiście. Teraz się przygotowuję na podjazd pod tę górę. Ze 100 metrów pod górkę. Już tak 2 minuty nabieram oddechów, piję wody. Będzie dobrze, będzie dobrze. A i wziąłem rower z takimi szerokimi kołami, bo myślałem, że będzie bardzo dużo terenu takiego właśnie jak tutaj. A co się okazuje, ja jechałem 3/4 drogi po ścieżce rowerowej, także taki rower nie bardzo się sprawdza, trochę ciężko się jedzie.
Jeszcze jedna kwestia, bo pewnie sobie pomyślicie, że jak tak ciężko na rowerze, to czemu sobie nie wezmę skutera? A mianowicie na wyspie nie można wypożyczyć skuterów. Szkoda, nie rozumiem dlaczego, ale pewnie takie prawo Ekwadoru. Także trzeba się telepać na rowerze. Ale jeszcze tylko kawałek. Tak jak mówiłem, Santa Cruz to najbardziej zaludniona z wysp na wyspach Galapagos. I teraz jesteśmy w mieścinie Bella Vista. Bella Vista. I w sumie na tym to się opiera. Tu jest jakaś szkoła, kościół, centrum. W całej wiosce jest tak na oko z 10 ulic. Takiego wejścia do atrakcji się nie spodziewałem. Zobaczcie, jak wygląda wejście. Zwykłe podwórko. Tutaj jakiś barek, ale już wszystko tak zasyfione, że tu chyba 100 lat nikogo nie było. Dobra, jedziemy. Tuneles del Amor. Amor to chyba miłość, więc... O kurwa, co to? Już. Koniec drogi, dalej trzeba już zejść na piechotę. Dobra, zostawiam rower, przypinam. Za chuj, tu nikogo nie ma. Tutaj stoi jakiś opuszczony dom. Tu jest wejście do jaskini. Ja się boję trochę. Zobaczymy. Jak byłem mały, to miałem takiego stracha, że bałem się do piwnicy czy na ostatnie piętro naszego domu wejść. A teraz jestem sam. Jak ci... Wejście do tunelu. Hello? Ty, prąd tu idzie? No. Co oni tu robią w tym tunelu? Że tu prąd im potrzebny. Jaki wielki. Ty, ja nie wiem, czy ja tam chcę iść. Nie, nie idę. Ale mam gęsią skórkę, ja pierdolę. Telefon tak będzie trzymał się? Dobra, będzie. No musicie mi wybaczyć. Ale ja tam nie wejdę. Ja się boję. Tu nie ma nikogo. Jak mi się coś stanie, to kto mi pomoże? O kurwa. Tam jest światło. A to po to tu jest ta elektronika. Tak? Gościu.
Patrzcie, jakie zajebiste stoły. W szachy można by tu było grać. Widać nawet w tej kamerze, fajnie. Przezwyciężyłem się, wszedłem tutaj. Nie no, jak światło się pali, to spoko. Dobrze, że tu zwierząt żadnych nie ma. Przynajmniej póki co. Bo jakby było jakieś dziadostwo, to bym się przestraszył. Bo tu już światła nie ma. To pierdolę cię, nie idę tam. To się nie patrz na mnie. Cię znajdę. Mój brat cię znajdzie. Przyjedzie BMW i się skończy. Jacyś ludzie przyszli, Hiszpanie, więc idę za nimi, tam minutę za nimi. Ej, pięknie tu jest, prawda? Żeby do dalszej części tunelu przejść, trzeba przejść po skałach takich nierównych, bardzo dużo. Ja mam złe wspomnienia z Wyspy Wielkanocnej. W obawie o kamerę nie idę. Dobra, zobaczyliśmy 3/4 tunelu. Dalej pewnie byłoby podobnie. Wracam, wracam i jadę dalej. Zostało mi tam 12 km do kolejnych tuneli. I tak się zastanawiam, czy ja dam radę fizycznie. Psychicznie to tam do upadłego bym jechał, aż upadnę. Ale nie chcę upadać. Jaka cisza. Innego miejsca na ziemi ze znakami żółwi chyba nie ma. A może jest. Już wiemy, kto tak sra na ścieżkę. Jestem w mieścinie Santa Rosa i znowu opiera się to na tym, że to jest 10 ulic na krzyż, plac, hala. Gdzieś pewnie jest kościół w okolicy, jakieś markety, ale nic się tu nie dzieje. No bo co, cała wyspa żyje z turystyki, więc po co siedzieć na takim wygwizdowie, jak można w Puerto Ayora, czyli głównym miasteczku, mieszkać i zarabiać pieniądze z turystów. Co jeszcze? Okazało się, że do tunelu z tej Santa Rosy jest jeszcze 3 km. Także no próbuję dotrzeć, ale jeśli będzie trasa z górki, to nie jadę, bo potem nie podjadę. Polecam kupić te Adidasy. Za 120 zł je kupiłem chyba przed wyjazdem. Genialne! Wędkarz na Galapagos. Łada, łada. Dobra, teraz chyba najcięższe przede mną. Bo jednak ta cała trasa... Cała trasa była z góry. Teraz już wiem, po co te kalosze rozdawali. Żeby sobie można było podejść do żółwi. A i tak 2 metry od nich można podchodzić, nie więcej. O, ziewa.
<laughs> A mu się ziewnęło. A, teraz bąka puścił.
I don't know, I don't know, I don't know anybody else. I don't know, I don't
Chodzisz po terenie kilku hektarów i sobie oglądasz takie okazy. Nie bliżej niż 2 metry do żółwia, bo się boją. No ten się chyba uśmiecha do mnie. Jest taki, że one w rezerwatach muszą być, bo ludzie się muszą nimi opiekować, bo wiesz, jakby się turyści do tego dorwali, to przecież tych żółwi by tu nie zostało. Jest ich 4000, 4,5, także w miarę dużo, ale w porównaniu do starych czasów malutko. I co chciałem powiedzieć, Izabela słynie z tego. Bo jeśli jedziesz na Galapagos, to musisz szczerze, no z tego co ja doświadczam i coś tam pogadałem z ludźmi, trzeba odwiedzić wszystkie wyspy, bo każda ma coś, jest popularna z czego innego. San Cristobal z tego, z fok, Santa Cruz z żółwi, ale bardziej z ptaków. I jeszcze tam trochę pingwinów jest w okolicy, a właśnie Izabela jest popularna z tego, że są pingwiny i żółwie blisko plaż, że można pływać z nimi. Tutaj jest trochę cięższe. A bardzo chciałbym sobie popływać z żółwiami czy z pingwinami, także mam nadzieję, że na tej Izabeli to zrobię. Nawet jeśli te $100 trzeba będzie zapłacić, to jedną wycieczkę sobie kupię, bo nie będę oszczędzał na wszystkim. A co się wczoraj potwierdziło, jedna dziewczyna z couchsurfingu da mi nocleg. Nie ma jej na Galapagos akurat, ale mieszkanie stoi puste. Powiedziała, że sobie mogę przyjść, tam jej sąsiadka da mi klucze i będę miał domek za darmo. Czyli zaoszczędziłem 400 zł jakoś, bo będę tam 4 noce, więc około 100 zł na jednej nocy. W ogóle patrzcie, jaki tutaj kolega jest. Ziomuś, pomachasz do Polski? Czy nie? Ten jest największy chyba. On sobie śpi, a nie, on je. No ale weź tę mordę wytrzyj, z prawej strony cały usyfiony jesteś. Dziecina. A tam kumple śpią, albo rodzina. Nie wiem, czy któryś z osób to interesuje, ale może jakiś tam ekolog będzie oglądał mój film, więc jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda kupa 200-letniego żółwia, to teraz zobaczcie, a jeśli nie chcecie, to zamknijcie oczy na 3 sekundy.
Raz, dwa, trzy. I zobaczcie, te żółwie jedzą pewnie głównie tą trawę. A trawa jest wszędzie, więc wyobraźcie sobie, że wy lubicie cheeseburgery i cała podłoga jest w cheeseburgerach i tylko chodzicie po tych cheeseburgerach i... Ten to w ogóle w dupie ma wszystko, podchodziłem do niego na pół metra, a on tylko... Ej gościu, no wszystkie się chowacie, a ty co? <laughs> No stoję obok niego. No wariat. Dobra, chyba kończymy wycieczkę po tym rezerwacie, bo jestem już zmęczony trochę, jest 14. Za 3-4 godziny muszę oddać rower, a jeszcze w drodze powrotnej będę zdjęcia robił. W tą stronę nie robiłem, bo chciałem jak najszybciej dojechać. Także się zawijam, żeby zdążyć. No wszędzie są te żółwie, nie będę wam pokazywał, bo przecież wszystkie tak samo wyglądają. Dobra, teraz chyba najcięższe przede mną, bo jednak ta cała trasa... Cała trasa. Muchas gracias, amigo.
Vámonos a la salida.
¿Qué tal?
¿Cómo está?
Muy bien. ¿Cómo te llamas?
Fabián.
Muy Hubert.
Ya. Salió pedaleando.
Soy polaco.
Sí. <laughs> Habla muy bien español.
Pomógł mi. You helped me. Thank you. Gracias. No i mi się udało. Podwiózł mnie do ulicy chłopaczek. 20 lat miał. Auto exposure. No, czy mogło się lepiej udać? No nie mogło. Zajebiście. No to teraz kolejnego tylko trafić na drodze, który mnie podwiezie. Nie no, na pewno mnie nikt nie podwiezie. Ale tutaj była taka droga, że... Kurwa no. Ale mu dziękuję. <laughs> Pośmialiśmy się, pokazałem mu muzykę. No trasa zajęła 5 minut. A wiecie, ile na rowerze by to zajęło? To były 3 km pod górę i to pod taką górę, że jak jechałem w tamtą drogę, w tamtą stronę z górki, to aż bałem się, że się wywrócę, bo tak szybko i hamowałem. Hańskie styl życia, bo dwa fakultety. Kiedy solarium nie pomogą niestety, bo berety i tak będziecie. O, tak jak mówiłem. Santa Rosa, hala sportowa, kościół. I na tym to się kończy. Także no nie dziękuję, bo nie muszę i wracam do domu. Ale jestem głodny. Ale nie ma pieniędzy. Wydałem $3 na wejście do parku i zostało mi 25 centów. Za 25 centów to nawet żółw ze mną nie pogada. Polska gola!
Przed chwilą minąłem dzikiego żółwia, który przechodził przez ścieżkę rowerową. Tam Niemcy mu zdjęcia robili. Mi już się nie chciało. Ale pierwszy żółw taki autentycznie dziki, bo dookoła jest jeden wielki, suchy, dość suchy teren. Dzisiaj ostatni dzień na Santa Cruz. W drodze powrotnej jeszcze będę tu na 5 godzin, ale no to tylko mały pikuś. Co chcę powiedzieć? Tutaj mamy boisko, tutaj mamy centrum mojej okolicy, bo miasteczko jest dość duże, że je przejść trzeba z pół godziny. Więc porównując do tych dwóch innych wysp, to naprawdę jest tutaj kawał drogi. Tutaj wieczorami są stoiska z jedzeniem. I zaraz wam pokażę dalej. Dalsza część miasteczka. Miasteczko na wyspie jak miasteczko. Niczym się nie wyróżnia. Co jest fajne, to jest ścieżka rowerowa. Widzisz? I cała wyspa jest w niej. Tak jak wczoraj jechałem na rowerze do tych wulkanów. Przecież kawał drogi przejechałem. Ze 25 km w jedną stronę. Cały czas jechałem ścieżką rowerową. Sklepów z warzywami, znaczy straganów na ulicy z owocami też nie brakuje. Pomarańczy jest najwięcej na tych wyspach. Wszystkie działki mają drzewa z pomarańczami, są porośnięte. Ciekawe, czy pomarańcze w Polsce są z Ekwadoru. Ktoś wie? Jesteśmy w porcie w Puerto Ayora, czyli tutaj, gdzie przypłynąłem, i też takimi żółtymi łódkami za 80 centów płynie się na tę plażę de Alemanas, plażę niemiecką. No nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że dziewczyny będą ładniejsze niż Niemki. Cała podróż z głównej wyspy na... <laughs> Znaczy nie, no ja cały czas jestem na głównej wyspie, tylko tutaj nie da rady dojść. Więc tam z głównego portu do tego pobocznego zajęło jakieś 3-4 minuty. Kosztowało 80 centów, więc pierwszy raz chyba taka faktycznie fair cena. Bo ile można by więcej czardować za taki zwykły przejazd? No nie więcej. <clears throat> No ogólnie tutaj ludzi nie ma po prostu. Czemu ja mówię, że fajna wysepka, jak tu cały czas jest ta sama wyspa? To jest po prostu tak oddzielone, że to tak wygląda w głowie, że to jak coś oddzielnego. Co chcę powiedzieć? Że spokój na tej Puerto Ayora, gdzie ja mieszkam, to w tym mieście, na głównej części wyspy. Tak głośno, dużo sklepów. Tu trochę taka imprezowa mieścina. Nie dla mnie.
Już słychać ocean. A ja właśnie dostałem adres mieszkania, w którym będę mieszkał jutro przez kolejne 4 dni na wyspie Izabela, ostatniej wyspie Galapagos, którą odwiedzę. Za darmo mam nocleg przez Couchsurfing. Udało mi się pierwszy raz w życiu. I co jeszcze? A no i zdecydowałem, że w takim razie, jeśli zaoszczędziłem te $100, bo tyle miałbym zapłacić za nocleg w jakimś hostelu, to zdecydowałem, że sobie kupię wycieczkę. Także zaraz jak usiądę na plaży, to napiszę do jakiejś tour agency o jakiś tour, że chcę ponurkować z pingwinami i z fokami, bo tak przy brzegu to ciężko. A jak sobie zorganizuję wyjazd, no to już na pewno będę to miał, bo to wyjazd polegający na tym. A jeśli nie wiecie, jak wygląda typowy amerykański Janusz, to ja wam zaraz pokażę. Spodenki podciągnięte wysoko i kapelusz na Indiana Jonesa. Właśnie tak. Ale ogólnie ten rodzaj kaktusa występuje tylko na Galapagos, także jest endemiczny. Tu już za to ładniejszy okaz. Ten pień jest normalnie twardy. Drzewo. Drzewo i po prostu zamiast liści to te płaty kaktusa. Piękne są. Mój tata pewnie jak ten odcinek zobaczy, to usnąć nie będzie mógł. Na wyspach Galapagos występuje 6 różnych rodzajów? Rodzajów się chyba mówi. Kaktusów. A ten jeden, mój ulubiony, to jest jeden z nich. A ten za to ma jaja. A co do plaży niemieckiej, no to to, co widzicie na zdjęciu. Plaza de Alemanas, z której na którą dopłynąłem tym stateczkiem, nic wspaniałego. Las Gretas, czyli to kąpielisko, co jest pomiędzy skałami, jest o wiele większą atrakcją. A żeby tam dotrzeć, to idziecie po prostu po prostej. Tam pomiędzy krzakami trzeba przejść. Jest tak trochę nieoficjalnie, ale tam jest super, no tylko dużo ludzi. Zaproponowałem właśnie na tej wyspie Izabela za wycieczkę Zamiast 160, zamiast 170 dolarów zaproponowałem 120, 50 mniej. I to jest taki najbardziej rozległy tour snorkelingowy, bo i z rekinami, i z pingwinami, ze wszystkim sobie możesz pływać w różnych miejscach. Chyba 7 godzin trwa. Bo za 90 dolarów jest wycieczka taka okrojona, taka połowa tego. Także nie do końca mi to odpowiada. Ja tak sobie pomyślałem, no co, no nie zaszkodzi mi napisać swojej oferty. Bo jeśli ktoś coś sprzedaje, ma 15 miejsc, a tylko 10 zajętych, no to jak ma zarobić, ale 50 dolarów mniej, ale nadal zarobić, bo oni mnie tylko transportują tam, żadnego jedzenia, żadnego nic nie ma wliczonego w cenę. Więc co dla nich za strata? No także zobaczymy, ja będę czekał. Chciałem je zobaczyć z bliska. I w sumie nie pomyślałem, że wystarczy wyjść pod market z rybami, czyli tu, gdzie resztki wyrzucają i pelikany jak dzieci w pierwszej klasie w kolejce stoją i tam raz na 5 minut któryś złapie jakąś resztkę. <laughs> Śmieszne są, ale piękne, co? Piękne. O co mu chodzi z tym waleniem w wodę tymi skrzydłami? Takie... Kolejna endemiczna roślinka na Galapagos. Manzanillo, której owoce są trujące. Także jak będziecie survivalować po Galapagos, nie jedzcie. Po drodze na plażę jest jeszcze taka ścieżka w bok i podobno tutaj w tych krzaczorach żółwie żyją. Także może zaraz gdzieś jakiegoś zobaczymy. A nie wygląda, jakby im się chciało wychodzić. No podobno najwięcej miało być ich na ścieżce. Zajrzymy w krzaki. Nic. Nic, a nic. Żółwi nie ma, ale chociaż kaktusy są zajebiste. Patrzcie, jakie obrośnięte. W ogóle ja to już taki cwaniak trochę podróżniczy jestem. <laughs> Jak są jakieś wycieczki, to ja sobie po prostu powoli idę za nimi, a jak są za mną, no to poczekam, że niby tam zdjęcie robię, wiesz, tutaj się rozglądam, a potem idę i słucham se. Czyli mam przewodnika za darmo. <laughs> Tak robię. Jedzą sobie te liście. A tu mają błotko. Koleżanka się mnie pytała, jakie to są żółwie, czy to są błotne, wodne i tak dalej. I sobie tak myślę, no mają błoto. No to pewnie błotne, nie? Jakby były wodne, to by ich tu nie było. Ale się na żółwiach znam tak jak na chemii.
To jest ta cała plaża. Nic poza tym. Także idziemy na dalszą. Ta jest mniejsza. Na mapie wygląda na dość sporą, ale to taki kurde skrawek. No także niezbyt fajne miejsce, bo ani zwierzaków, ani za dużo plaży i też dużo skał, więc do kąpania się trochę, trochę ciężko. I dotarliśmy na plażę. Na ostatnią plażę, którą wam pokażę. <laughs> Frytki smażę. Coś kojarzę. Na ostatnią plażę, którą wam pokażę na wyspie Santa Cruz. Bo jutro już płynę na Izabelę. Także tak. Zero ludzi. Nikomu się nie chciało iść tak daleko. A w sumie nie pokąpiesz się tu, bo zobacz. Fale są dość duże i wszędzie skały, to jest niebezpieczne. Pamiętajcie, nie wariujcie na plaży. Bo już kilka historii słyszałem, co stali sobie na takich skałach, na przykład i ich fala zmyła, czy wiesz, kąpał się i fala go do brzegu przycisnęła i o skały się rozwalił, także no nie polecam. O, gościu, gdzie ty idziesz?
I don't know, I don't know.